Dzień dobry, moje nazwisko Owad. Chciałem panią ostrzec przed zboczeńcami, którzy chodzą po domkach i gwałcą stare baby w ciąży.
Ale ja nie jestem w ciąży.
Na pewno u pani nie ma nikogo? Niech pani uważa, oni są naprawdę bardzo groźni.
No naprawdę nikogo nie ukrywam.
Coś mi się nie chce wierzyć. Będę musiał panią przeszukać. Przeszukam panią chyba. Na pewno pani nikogo nie ukrywa? Niech se pani uważa, bo ja tu przyjdę i panią przeszukam.
Kto tam? No a ja się bardzo boję, bo tu zboczeńcy chodzą.
Dzień dobry, niech się pani nie boi, ja ze spółdzielni.
Nie no, klucz mi zniknął. Ale tu zboczeńcy chodzą, no niech pan coś zrobi.
A nie ma pani klucza? I co? Jest? No, pięknie. Haha, ale się dałaś nabrać, nie jestem ze spółdzielni, tylko starym gwałcicielem.
Jezu, ale się nabrałem.
Jest pani chętna, bo burdele na Lisicy wszystkie pozamykane, nie ma gdzie podupić.
Gospodyni wyszła, a ja się pana boję.
Dla mnie to bez różnicy. Ja mogę nawet tutaj na ziemi. O, widzę tam w rogu fajny materac, wykorzystajmy go, on się przyda.
Ale ten materac jest zajęty już z innym panem. Mówię, że zajęty z innym panem ten materac na dzisiaj.
To w takim razie może trójkącik.
A nie, ale nie, o trójkątach nie ma mowy. Poza tym pa, pan tu gwałci te stare baby, ja słyszałam, pan komendant tutaj wszystko mówił.
Kto jest lepszy, komendant czy ja? Ja daję pięćdziesiąt złotych i wchodzę w ciebie. No zobacz, na tą klatę i bez gadki.
<laughs> A, z czym do ludzi? <laughs>
To siedemdziesiąt, więcej nie dam.
No proszę pana, dwie stówy i możemy o czymś pomyśleć. Ewentualnie sto pięćdziesiąt za anal, ale tego nie polecam.
No, sto pięćdziesiąt złotych, muszę wiedzieć, jakie pani ma referencje za takie pieniądze. Nie chciałem się pakować w bele gówno.
No proszę pana, tu jest wykształcenie, dwudziestoletnia dziwka i czego pan, co pan chce? Za, za pięćdziesiąt złotych? Co jestem Janek z D P S u?
Ale pani jest uprzejma, za sto pięćdziesiąt złotych taki numerek. No, wejdę w to.
Nie jestem uprzejma, proszę pana, bo za pięćdziesiąt złotych nie da rady, może pan mi na sutka spojrzeć.
No, to tym się przykryjemy. Myślę, że będzie miło, ale może jeszcze przymierzę. Zobaczę, jak leży na mnie. O, idealnie, no wspaniały. Przydałby się melonik.
Jeszcze kapelusik tutaj dla pana.
O, wspaniale. No, sprawdzę kieszenie. A, a tu co? Taki młotek to na mnie? No wie pani co? Jak pani śmiała? Ja w takie rzeczy się nie bawię. W, w, wiedziałem, że to będzie wszystko gówno.
Ten młotek? Ten, ten młotek do, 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 do tych, co nie chcą płacić.
Tak się bawić nie będziemy. Powiedziałem, że zapłacę. Idę do domu. Mam to gdzieś.
Proszę pana, ja żartowałam. Proszę pana, ja, ja chcę dupcing. Ja spuszczę panu tą cenę do pięćdziesięciu złotych. Nic, żadnego młotka nie użyję.
Miały być dupy. Ja chcę blondynkę, Sowa brunetkę. Mają być za dwie godziny. Obiecałeś mi, nic mnie to nie obchodzi. Nara. Nie wiadomo, czy będą dupy. Alfons się nie wywiązuje.
Spokojnie, będą fajne dupy tutaj, z burdeli uciekają, słabo im płacą, prawda? Jeszcze sobie dzisiaj podupimy.
Co ty w tym miejscu?
Spokojnie, mam dobrych informatorów, dzisiaj będzie wysyp. Niedaleko jest burdel i to dobry.
Dobra, to ja skoczę jeszcze po browary i kreskę. Będzie git. Będzie się fajnie z dziewczynami siedziało.
No dobra, ja załatwię leżaki, jakieś szkło.
Może Alfons zaraz zadzwoni i będą po dwie na łebka. Ale nie wiem, czy damy radę. Halo? Załatwiłeś te dupy? Po jednej na łebka tylko. Okej, jakoś sobie poradzimy.
Z jakiego burdelu uciekłaś? W którym miejscu?
Tam przy drogowskazie.
Alfons wszystkie dziewczyny bił. Wywiązała się bójka, ja się zbuntowałam. No i...
Myślę, że go zabiłam.
Dobra, owad, wchodź na gazika i jedziemy tam.
Jest jeszcze szansa na te dupy. Poczekaj. Sowa wyrwał chyba jakąś dupę z lasu. Idę na dupcing.
Zaraz podam szczegóły.
O, witam niezłą dupę. Kapitan Albi się kłania.
O, witam pana.
No, niezła dupa, Albi, nie?
Da pani radę z trzema.
Mm, dla milicji mam zniżki, myślę, że z trzema pociągnę.
Ormo, nie ruszać się, bo będzie bił.
Ej, patrz. Babka kiepska wykończyła faceta.
Co to ma znaczyć?
Gdzie jest Ferdek?
A panowie kim są?
Ormo! Matko Boska, babka kiepska.